Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać pewien schemat ataku na pozycję króla. Tego typu schematy, które Wam zaprezentuję, są podstawą do podnoszenia poziomu szachowego, do osiągania mistrzostwa w szachach. Zawodnicy, którzy troszeczkę w szachy już grają, którzy mają trochę więcej wiedzy i doświadczenia, przewyższają tych początkujących, że schematów takich pozycji jak tą, którą za chwilę Wam pokażę, znają bardzo dużo. Kiedy taka pozycja zdarzy się na szachownicy, wiedzą mniej więcej, w jaki sposób w tym schemacie grać. Może nie dokładnie znają i nie powtórzy się identyczna pozycja, ale mniej więcej wiedzą, że w danej pozycji należy wykonać szereg posunięć, liczą je i okazuje się, że tym wszystkim przewyższają tych, tych zawodników początkujących. Chodzi o pozycję tego typu, kiedy białe mają ustawione pionki na E pięć i na D cztery, czarne mają ustawione pionki na E sześć i D pięć i robią roszadę w tą stronę królewską. Ta pozycja jest typowa dla obrony francuskiej i zaraz Wam pokażę tą partię typową dla obrony francuskiej z taką pułapką, ale tego typu schematy zdarzają się dość często i w innych wariantach. Mogą powstać i z gambitu hetmańskiego, i z, nawet z obrony skandynawskiej też <laughs> widziałem tego typu, tego typu ustawienia. Wrócimy teraz może do takiej wzorcowej, przykładowej partii, żeby pokazać Wam schemat ataku z poświęceniem gońca na polu H siedem. Identyczna sytuacja może też oczywiście powstawać ze strony czarnych, gdzie idzie poświęcenie na polu H dwa, ale żeby było łatwiej pokazywać, to skupimy się na poświęceniu na polu H siedem. Pamiętacie przed chwilą, jakie było ustawienie figur. Obrona francuska, gdzie czarne grają dosyć niefrasobliwie. Zaraz zobaczycie. Ruch E cztery, ruch E sześć, D cztery i D pięć. Mamy obronę francuską. Skoczek C trzy, skoczek F sześć, także mamy klasyczną obronę francuską. Przepchnięcie na E pięć, skoczek ucieka na pole D siedem, goniec idzie na D trzy, Czarne gońcem grają na B cztery. Idzie posunięcie skoczek na F trzy. I w tym momencie czarne wykonują decydujący błąd, robiąc roszadę. Wydawać by się mogło, no, że w tej pozycji nic innego, nic groźnego im tutaj nie grozi. A jednak okazuje się, że partia już jest przegrana dla czarnych. Jakbyśmy zdjęli prawie wszystkie figury z szachownicy, to byśmy otrzymali schemat do ataku, który pokazałem Wam na samym początku, czyli takie ustawienie pionków, taki klin pionkowy E sześć, D pięć ze strony czarnych, D cztery, E pięć ze strony białych. I w tej chwili idzie posunięcie, które jest typowe posunięciem dla tego typu pozycji. Biały goniec poświęca się na polu H siedem za tego, za tego pionka. I okazuje się, że nie ma w tej chwili dobrej odpowiedzi ze strony, ze strony czarnych. Rozważmy trzy odpowiedzi w tej chwili królem, które grają czarne. Każda z nich jest niestety przegrywająca. Może na, na początku zaczniemy od tego mm, najbardziej klasycznego, czyli król bije H siedem, skoczek G pięć szach i król na pole G osiem. To jest najbardziej znany i klasyczny schemat gry. Wtedy idzie posunięcie hetman H pięć. Cały układ związany z poświęceniem na H siedem opiera się właśnie na tych posunięciach. Czyli skoczek G pięć, jak widzieliście, hetman nie mógł pobić skoczka na G pięć, bo skoczek ten był broniony przez hetmana. A po odejściu na pole G osiem e, idzie ruch hetman H pięć. I w tej chwili jest groźba bardzo prosta. Grozi mat w jednym posunięciu. Tak naprawdę w tej chwili, żeby tego mata mm, nie było, czarne muszą zagrać hetman bije G pięć, po prostu poświęcić w tej chwili hetmana. Jeśli tego nie zrobią i zagrają, no załóżmy sobie wieża E osiem, to o, oczywiście nie dostają od razu mata w jednym posunięciu, ale dostają go w kilku posunięciach. Schemat bardzo e, prosty i e, powinniście sami znaleźć tego mata, jak teraz białe matują. E, możecie to zrobić w taki sposób, że zatrzymujecie w tej chwili film, ustawiacie tą pozycję, którą widzicie na szachownicy i możecie sobie spróbować białymi tego mata znaleźć. A teraz, kiedy już to spróbowaliście sami znaleźć, albo może jeśli jesteście już tak dobrzy i tak dobrze gracie w szachy, mogliście to też oczywiście znaleźć w myślach. Pokażę, w jaki sposób forsownie tutaj dostaje się mata. Hetman bije F siedem szach.
Król musi zagrać na pole H osiem. Hetman wraca z powrotem, hetman H pięć szach. Król musi zagrać na H osiem. Hetman szach. Król F osiem. Hetman H osiem szach. Zobaczcie, wszystkie tutaj pola są podcinane. Król na E siedem i hetman bije G siedem mat. Bardzo piękny mat, taki naprawdę wzorcowy, kiedy król zablokowany własnymi figurami i też zobaczcie, jaką ważną rolę pełni ten pionek na E pięć no, w tym ataku. W ogóle ustawienie pionkiem na E pięć zawsze stwarza groźby, bo to nie tylko tego typu pozycje, nie tego tylko typu schemat tutaj jest groźny. Ale zobaczmy teraz sobie inne mm, warianty. Czyli poszło wtedy tak, jeszcze raz cofniemy tą pozycję. Goniec bije H siedem, szach, król bije H siedem, skoczek G pięć. I przed chwilą widzieliśmy, co się będzie działo, jeżeli król cofnie się na pole G osiem. Co się będzie działo, jeżeli król zagra na H sześć? No, e, mm, powiem tak. Oczywiście każdy pewnie od ręki odpowie, że można sobie w tej chwili zagrać e, na przykład podwójnego szacha, czyli e, skoczek F siedem szach i w następnym ruchu ginie e, hetman, ale chcę Wam powiedzieć, że w tej pozycji najlepszym posunięciem, ponieważ to jest forsowny mat, jest posunięcie hetman na D trzy. Mm, ale załóżmy sobie, żeby już nie, e, dalej nie opowiadać e, i nie pokazywać tych wariantów, to mówmy sobie, że od razu skoczek, skoczek bije F siedem z podwójnym szachem, gdzie ginie w następnym ruchu hetman, jest wystarczającym do tego, żeby osiągnąć zwycięstwo. No i teraz zobaczmy ostatnie odejście królem, które wydaje się być najtrudniejsze. Król bije, skoczek na G pięć i teraz pamiętamy, tak, po królu G osiem idzie hetman H pięć, po królu H sześć mamy tutaj skoczek bije F siedem, a co się będzie działo, jeżeli król zagra na, na G sześć? To posunięcie mm, też przegrywa. Jest ono już troszeczkę więcej trzeba mieć wiedzy na ten temat i trochę jakby więcej wiedzieć. W tej pozycji gramy posunięcie pionkiem na E cztery. Grozi w ogóle przede wszystkim ruch w tym momencie H pięć. I nie ma obrony od tego, żeby albo nie ponieść dużych strat, albo dostać mata. No, wyobraźmy sobie posunięcie wieża na przykład H osiem po to, żeby bronić się od ewentualnego tutaj ruchu na H pięć, ale wtedy idzie ruch hetman D trzy szach.
Jeżeli w tej chwili zagramy królem, no na przykład no H sześć, no to od razu już, to, to, to jest nawet mat. Możecie też sobie to zobaczyć, bo idzie w tej chwili ruch skoczek na F siedem. Możemy też sobie zagrać i możemy też zagrać skoczek na E sześć. Każdy z tych posunięć, każdy z tych posunięć no, kończy partię zwycięstwem. No zobaczmy sobie, no, te, ten ruch wygrywa hetmana tylko, a ten ruch od razu prowadzi do mata. No bo skoczek szach, zobaczcie, że taki szach z, z odsłony. Jeżeli w tej chwili gramy na przykład, no niech będzie królem na, na, na H pięć, to idzie ruch hetman F siedem szach, idzie posunięcie G pięć i po ruchu bicie tutaj mamy pięknego mata. Widzicie? Wszystkie pola są zabrane. Do walki jeszcze włączyła się tutaj wieża. Cofnijmy jeszcze tą pozycję. Ja oczywiście tutaj troszeczkę przyspieszam to, co Wam opowiadam, dlatego że, dlatego że no nie mamy aż tyle czasu, żeby wszystkich, wszystkie warianty poznać. Zawsze możecie na chwileczkę zatrzymać film, ustawić pozycję u siebie na małej szachownicy, bądź też na dużej, jeżeli taką wolicie. I jeszcze raz sobie te partie i te warianty, które Wam pokazuję, przejrzeć. No to jeszcze raz wrócimy tutaj. Bije na H siedem, król bije, skoczek G pięć szach. I teraz inny wariant, czyli jeżeli idzie król G sześć, to wiemy, że idzie posunięcie H pięć. Przed chwilą pokazywaliśmy, co się będzie działo, jeżeli zagramy posunięcie wieżą na H osiem, a co się stanie, jeżeli na przykład czarne zignorują w ogóle ruch H pięć, no i zagrają, załóżmy, nie wiem, jakiś hetman E siedem, no to idzie właśnie ruch H sześć, tak jak pokazywałem, od razu z szachem. Król musi, zobaczcie, nie ma tutaj żadnego dobrego ruchu. Musi rusz-, ruszyć się król na pole H sześć. Idzie ruch hetman D trzy. Grozi na przykład tutaj takie posunięcie. I jeżeli w tej chwili zagramy na przykład wieża na H osiem, to idzie podwójny szach z odsłony i jest to jednocześnie mat. No bo szach od skoczka i szach od gońca, więc musi uciekać król. Pole zabrane, pole zabrane, pole zabrane, pole zabrane i jest piękny mat. Pokażę Wam jeszcze jeden, już ostatni wariant w tym tutaj schemacie gry.
Ten ostatni, czyli jeszcze raz goniec bije H siedem. Powiem Wam, że wykonanie takiego posunięcia w partii zawsze przyniesie duże zadowolenie, bo <laughs> wiadomo, tak, poświęcenie figury z wiedzą taką, że już partia jest wygrana, jest zawsze bardzo miłe. No i jeszcze raz, tak, skoczek bije H siedem, tutaj i idzie król tutaj oraz posunięcie H cztery. Pamiętamy przed chwilą, co się dzieje, jeżeli zagramy wieża na mm, polu H osiem. Widzieliśmy też, co się dzieje, jeżeli będzie zignorowanie tego posunięcia i na przykład hetman zagra E siedem. No jeszcze jest takie posunięcie F pięć, tak, czyli próba, żeby ewentualnie uniknąć szacha na D trzy, ale nawet zwróćcie uwagę, co się dzieje. Nawet jakby próba znalezienia wolnych pól dla czarnego króla też nic nie pomaga, bo patrzcie, ten pionek E pięć tu stoi pięknym klinem, skoczek broni tego pola. E, tutaj te pole jest zabrane przez skoczka, tak naprawdę król prawie już stoi w macie, tak? Zostaje mu tylko to jedno pole, po którym wiemy, że następuje, e, następuje odskok. Ale to posunięcie też nic nie ratuje, bo znowu mamy to samo ruch, czyli mam ruch H pięć, król na H sześć jako jedyne, no i skoczek bije E sześć i partia jest wygrana, bo w ten sposób po szach od gońca mamy mm, zdobytego hetmana, który w tej chwili zostanie za chwileczkę zdobyty. Chcę powiedzieć, że ten schemat gry mm, wielokrotnie stosowałem w swoich partiach z różnymi modyfikacjami. Tą partię, którą Wam przed chwilą pokazałem w obronie francuskiej, jest to partia wzorcowa. Wzorcowa w takim sensie, żeby pokazać sam schemat. Może się okazać, że nikt dokładnie tej pozycji w obronie francuskiej Wam nie zagra, no bo posunięcie roszada w szóstym posunięciu z atakiem na H siedem zdarza się no, rzadko, ale chcę Wam powiedzieć, że sam jed-, niejednokrotnie mm, takie schematy wykorzystywałem w swojej grze. E, było to czasami koło jedenastego posunięcia, koło piętnastego, kiedy ktoś nieopatrznie zrobił roszadę i jeszcze y, mogą być też inne schematy, mm, inne schematy całkowicie pionkowe. Najważniejsze, żebyście zrozumieli i zapamiętali sobie schemat gry, który zdarzać Wam się będzie bardzo często w różnego typu pozycjach, tak? Czyli uderzenie gońcem na H siedem, ruch skoczkiem na G pięć szach i w następnie ruch hetmanem na H pięć, tak? Czyli jeszcze raz, bicie na H siedem, król, skoczek, szach, król i hetman H pięć. To jest bardzo często spotykany schemat ataku na pozycję czarnego króla.
Myślę sobie, że warto, żebyście ten film nawet dwa razy przejrzeli, postarali się ustawić te pozycje, o których mówię na szachownicach i dokładnie się z tym zapoznali. Tak jak na samym początku mówiłem. Tego typu posunięcia, tego typu schematy, tego typu taktyczne uderzenia są podstawą do osiągnięcia mistrzostwa w szachach. Im więcej tego typu pomysłów, uderzeń, schematów będziecie znać, tym bardziej wasza siła gry będzie wzrastać, czego Wam serdecznie życzę. A teraz, jeżeli Wam film się podobał, to bardzo proszę, żebyście zalajkowali, dali łapkę w górę. To będzie mnie zachęcać do nagrywania mm, mm, takich filmów. Zaznaczam, że ten film jest dla szachistów, dla graczy troszeczkę bardziej zaawansowanych, nie dla takich całkiem początkujących, chociaż początkujący oczywiście też tego typu schematy mogą poznawać. Życzę Wam wszystkiego dobrego przy szachach, przy szachownicy. Grajcie dużo, trenujcie i podnoście swoje umiejętności szachowe. A na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję.